Witamy w Akademii Bezpiecznej Jazdy. Lekcja druga pomaga zrozumieć techniki jazdy w warunkach zimowych. Na początku zajmiemy się oceną nawierzchni i przyczepności opon. Zimowe drogi wymagają od nas wiele czujności i rozwagi w trakcie zwykłych manewrów, jak hamowanie, ruszanie czy omijanie. Jadąc drogą z ubitym mokrym śniegiem możemy spodziewać się całkiem dobrej przyczepności, o ile posiadamy opony zimowe. Dużo trudniejsza jest ocena sytuacji, gdy spod śniegu wystają czarne pasy asfaltu. Może to być przyczepny asfalt, ale również zdradliwy lód. Aby ustrzec się przed niemiłym zaskoczeniem, proponujemy w bezpieczny sposób sprawdzenie stanu nawierzchni. Możemy to zrobić na przykład poprzez hamowanie awaryjne. Sprawdź w lusterku, czy nikt za tobą nie jedzie oraz czy masz wystarczająco dużo miejsca przed samochodem. Naciśnij gwałtownie hamulec i zobacz, jak zachowuje się samochód. Manewr przeprowadzaj przy prędkości nie większej niż czterdzieści kilometrów na godzinę.
W nocy, gdy od jezdni odbijają się światła,
Możesz również zaobserwować, czy pasy asfaltu są szkliste. Jeśli tak, z pewnością jest na nich warstwa śliskiego lodu. Wtedy również musisz bardzo uważać. Kolejną ważną rzeczą jest umiejętność bezpiecznego hamowania. Aby nauczyć się tego, musimy poprawnie oceniać odległość od pojazdu przed nami. Przy dużych prędkościach odległość ta musi być znaczna, aby mieć czas na odpowiednie reakcje. Koniecznie weź pod uwagę wcześniejszą ocenę przyczepności opon. Im gorsze warunki, tym dłuższa droga hamowania. Oceny przyczepności dokonuj często, obowiązkowo jednak, gdy wjedziesz na inną drogę. Przy hamowaniu ważny jest również tor. Wyślizgane pasy asfaltu niebezpiecznie wydłużają drogę hamowania. Dlatego radzimy, że jeśli masz na tyle czasu, aby móc odpowiednio zareagować, spróbuj zmienić tor hamowania, zjeżdżając lekko w lewo lub prawo. Możesz to zrobić wtedy, gdy pomiędzy pasami asfaltu leży ubity śnieg.
O ile w samochodach wyposażonych w system A B S hamowanie jest proste, należy bowiem wcisnąć pedał z maksymalną siłą, o tyle w samochodach bez A B S-u należy zachować rozwagę. Na pedał hamulca naciska się z wyczuciem. Jeśli tylko poczujesz poślizg, czyli zablokowanie się kół, odpuść pedał hamulca i zacznij hamować pulsacyjnie.
Naciskasz wtedy hamulec i od
Od razu go puszczasz. W ten sposób koła nie blokują się, a hamowanie ciągle trwa. Pamiętaj, zablokowane przednie koła to brak możliwości skrętu oraz manewrowania. Każdy kierowca nieraz zakopał się swoim samochodem w zaspie. O ile jest to rzecz na ogół normalna, jednak sporego rumieńca wstydu może nam przysporzyć brak umiejętności wyjechania z zaspy pełnej śniegu po kostki. Pamiętajmy, przeciwna płeć patrzy, przedstawiamy najpopularniejszy sposób wyjazdu z zaspy na tak zwaną kołyskę.
i obserwuje.
Przy wyjeździe z zaspy mogą równocześnie pomagać nam inne osoby, pchając samochód. W technice tej nie można trzymać pedału gazu naciśniętego przez cały czas. To podstawowy błąd, jaki wykonuje większość kierowców. Ruszamy. Dodajemy gazu, samochód rusza w przód kilka centymetrów i zaczyna boksować. Odpuszczamy gazu, samochód cofa się i odbija od zaspy. Wtedy znów dodajemy gazu, aż do momentu odbicia się od przeciwnej strony zaspy. Czyli niejako bujamy samochodem w przód i w tył, jak kołyską. Prawda, że dziecinnie łatwe? Jeżdżąc w zimie, narażeni jesteśmy na poślizgi. Najczęściej przy skrętach zarzuca nam tył samochodu. Popatrzmy na schemat, jak poradzić sobie z poślizgiem. Tył samochodu zarzucony zgodnie z ruchem wskazówek zegara. Jedziemy bokiem i od razu powinniśmy zacząć kontrowanie. Skręcamy koła w lewo, czyli tak, aby znajdowały się wciąż w tym samym położeniu, co przed poślizgiem zgodnie do kierunku jazdy. Tył samochodu zaczyna wracać do poprzedniego ułożenia. Redukujemy skręt kierownicą, prostując koła. Czasem tył samochodu może nieznacznie odbić w przeciwną stronę, zanim wróci do położenia równowagi. Musimy wtedy zadziałać delikatnym skrętem w prawo.
Pamiętajmy, w kontrowaniu
Poślizgu koła zawsze muszą znajdować się równolegle do kierunku jazdy. Wielu atrakcji przysparza kierowcom podjazd pod śnieżne góry. Jeśli posiadamy samochód z napędem na przednią oś, możemy spróbować rozpędzić auto, by wykorzystać inercję. Gdy samochód staje, dzieje się tak dlatego, że podjeżdżając pod górę masa samochodu rozkłada się głównie na oś tylną, która nie jest napędzana.
Aby to zmienić, ustaw samochód tyłem do kierunku jazdy, ale uważaj. Jeżeli czujesz się kiepsko w jeździe do tyłu, patrząc w lusterka, połóż prawą rękę za fotel pasażera i odwróć się. Samochód ma teraz większość masy na osi przedniej, do której dołączony jest napęd. Metoda jest bardzo skuteczna, nawet jeśli posiadasz opony kierunkowe. W napędzie na oś tylną sytuacja wygląda zgoła inaczej. Co prawda napędzana jest oś, która przejmuje sporą część masy samochodu, jednakże tył auta jest bardzo lekki. Silnik najczęściej znajduje się z przodu. Każda dziura czy wybój na drodze podbija koła tylne, które tracą przyczepność. Jedyną sensowną metodą jest tu dociążenie osi tylnej. Możesz poprosić kogoś o zajęcie miejsca na tylnej kanapie. Do bagażnika włóż coś ciężkiego, choćby zakupy starszej pani przechodzącej obok. Powodzenia! Na koniec wskazówka dla posiadaczy samochodów z systemem L P G. Jeżeli nie możesz uruchomić silnika na benzynie, bo na przykład jej zabrakło, możesz spróbować uruchomić silnik na gazie. Poniżej minus dziesięciu stopni Celsjusza jest to raczej niemożliwe, o ile nie zastosujesz pewnej metody.
Polej odparownik
Pod maską ciepłą wodą. Pamiętaj jednak, że długotrwałe startowanie silnika w ten sposób może być dla niego szkodliwe. Zarówno dla silnika, jak i odparownika.